Wracamy do Was z kolejnym odcinkiem Gadżeta. Tym razem przygotowaliśmy coś, co jeszcze bardziej pozwoli upiększyć Wasze gry planszowe. A mianowicie mowa tu o wydrukach trzy D różnej maści. Tym razem podeszliśmy do materiału troszeczkę inaczej niż poprzednim razem, jak przy insertach. Będziemy bardziej segregować tutaj, wydzielać poszczególne firmy, żeby Wam zaprezentować ich ofertę i to, czym się różnią między sobą. I, i też jednocześnie postaramy się przybliżyć Wam, czym różnią się poszczególne techniki drukowania i materiałów, z których firmy korzystają. Bo ma to jednak mimo wszystko spore znaczenie. Sami musieliśmy się troszeczkę dokształcić w tym temacie, więc nie przedłużając, ja jestem Cyprian.
A ja Natalia.
Zostańcie, żeby dowiedzieć się więcej.
W pierwszym odcinku dotyczącym wydruków trzy D pokażemy Wam przede wszystkim produkty, które drukuje, drukują gry bez prądu.
No i oni tutaj wybrali sobie za metodę druk żywiczny. No i teraz pomyślicie, że czym jest ten druk żywiczny. Więc druk żywiczny jest wykonywany na, z takiej płynnej żywicy światłoutwardzalnej i to nam pozwala, żeby nasz wydruk był bardzo szczegółowy. Te wydruki żywiczne są całkowicie inaczej drukowane niż tradycyjne, te bardziej takie popularne, znane drukarki, które od góry drukują warstwa po warstwie i pną się do góry. Tutaj druk żywiczny polega tak jakby, że blat, na którym nasz model powstaje, on jest zanurzany w tej żywicy i laserowo utwardzany. To jest tylko też takie wstępne utwardzenie, bo po e, zakończeniu druku, takiego druku żywicznego, należy go przeczyścić alkoholem, a następnie ponownie utwardzić e, ultrafioletem. I do tego są różne metody, niektórzy stosują jakieś lampy do hybrydy, albo już sprzęt profesjonalny, bądź jakieś domowe samoróbki, które U V pozwalają nam utwardzić nasz wydruk, który powstał. Co ważne i myślę, że warto o tym wspomnieć, że gry bez prądu bazują tylko i wyłącznie na własnych projektach.
Tak, wszystkie projekty, projekty, które Wam pokażemy, są ich autorskie. Nie znajdziecie u nich projektów, które są czyjeś, bądź dostępne w internecie.
Opowiedzieliśmy Wam troszeczkę o tym druku żywicznym, o kolejnych metodach i sposobach drukowania opowiemy Wam w kolejnych naszych odcinkach, bo firmy, które nam dostarczały produkty, różniły się również metodami ich produkowania. I zacznijmy od prezentacji produktów. No myślę, że na pierwszy ogień no to trzeba Nemesisa, bo Nemesis, który do nas dotarł, wygląda rewelacyjnie.
Zdecydowanie.
Dostaliśmy od Gier Bez Prądu silniki, gdzie od spodu mamy, zamykamy w skrytce, ach, tutaj mocniej trzymał, zamykamy w skrytce y, żetony silników i widzimy od spodu, co jest na y, czy dany silnik jest uszkodzony, czy nie, i zamykamy to z powrotem. Więc takie oto trzy modele dostajemy i to jest jeden zestaw. Księgowa, za ile taki zestawik możemy sobie zakupić?
sto dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Okej, dobra. Kolejną rzeczą, jaką dostaliśmy, no to tutaj były koordynaty, czyli taki komputer cały, który możemy sobie postawić i on ma, mamy tutaj gniazdko na położenie karty i sobie tutaj kładziemy zakrytą kartę koordynatów obok deck i możemy sobie w ten sposób nasz tutaj mostek udoskonalić. Ile taka zabawa z udoskonaleniem mostku?
pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Kolejne elementy to uszkodzone drzwi. Ja przyznam szczerze, będziecie to widzieć na przebitkach, wykorzystałem troszeczkę też te uszkodzone drzwi do włożenia klasycznie, klasycznie nieuszkodzonych drzwi, ale tutaj gry bez prądu również przygotowały.
Klasycznych.
My akurat tego nie jesteśmy w stanie pokazać. Modele do tych takich pełnych, nieuszkodzonych drzwi, które możemy sobie zamieniać z tymi jedne na drugie w trakcie rozgrywki. I ile za upiększenie naszych drzwi?
<laughs> Te zniszczone drzwi kosztują dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Czy nie jest to znowu taki mm, drastyczny wydatek, a jednocześnie możemy sobie to kupować częściami, tak? No bo nie musimy od razu całego zestawu, e, żeby tutaj e, odpimpować na raz. Dostaliśmy takie małe komputerki, e, je kładziemy oczywiście na kaflach pomieszczeń wyznaczonych. Mm, I ile ten mały zestawik?
dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Ok. Dobra, no i ostatnie, co tam mamy.
To, co poszukiwacze lubią najbardziej, skrzynie skarbów.
Tak, czyli skrzynie z zasobami, które znajdziemy, znajdujemy w pomieszczeniach.
Zasoby.
To jest oczywiście cały taki pojemniczek tego. Jest ich całkiem sporo, więc na pewno nie zbraknie.
Cały ten zestaw skrzyń zasobów osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć.
I ja będę miał teraz zabawkę w trakcie nagrywania.
To pokazaliśmy Wam Nemesis, co teraz?
No teraz yy, myślę Duna.
Dawaj.
No to teraz ja będę pokazywał. A i tutaj w Dunie zacznę od waluty. I one są, no ta woda. Wygląda to rewelacyjnie, szczególnie, że to jest całkowicie gładka powierzchnia. No i tak samo przyprawa.
Przyprawa. Znaczniki wody dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć, przyprawa trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Ale to nie jest wszystko, bo wraz z zasobami otrzymaliśmy również znaczniki tutaj graczy i mamy tutaj znaczniki graczy, które są również do dodatków, tylko one chyba są rozdzielone na dwa zestawy, prawda?
Tak, mhm. Tak, tak, to prawda.
I oczywiście możemy mieć, yy, mamy tu dreadnociki takie malutkie, ale możemy <laughs> mieć też dreadnociki na wypasie. I to takie naprawdę na wypasie. I to już nie jest taki mały dreadnocik. Oczywiście dostajemy go z podstaweczką i on prezentuje się genialnie moim zdaniem. Małżonka. Ile będziemy musieli zapłakać, żeby takie, takie dobroci poprawiły wygląd naszej suchej Duny, jak piaski Arrakis.
Duże, du, duże dreadnoughty pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Znaczniki graczy, zarówno te do wersji podstawowej, jak i do dodatków, są po czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć.
No dobra, to to byłoby z Duny, ale to nie jest wszystko, co możemy znaleźć jeszcze w grach bez prądu, bo oczywiście znajdziemy również e, dodatki do Tyrants of the Underdark. Niestety tutaj nie mamy przybitek. Skleroza nie boli, ale komplikuje życie, więc e, pokażemy na żywo, jak to wygląda.
My tutaj mamy zestaw, e, znaczników oddziałów i szpiegów.
Dokładnie, więc opa, mamy akurat w pojemniczkach i to prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj oczywiście znaczniki naszych jednostek i do tego takich oto malutkich szpiegów, których wykładamy na planszę i zastępujemy te, no nie oszukujmy się, nie do końca ładne żetoniki, które oryginalne trafiają do nas w pudełku, więc takim oto zestawem możemy sobie upiększyć naszych tyrantów Underdarku.
Nie do końca ładne. <laughs> Oryginalne.
Ile przyjdzie nam?
sto trzydzieści dziewięćdziesiąt pięć. Dodatkowo mamy jeszcze do wymiany znaczniki do władców. Zarówno do władców oceanu, jak i do władców ziemi. Te zwykłe, najzwyklejsze kosteczki w różnych kolorach możemy wymienić na znaczniki odpowiadające naszym zwierzątkom.
Oczywiście we Władcach Ziemi jest tak samo. Czyli zamiast tych klasycznych kosteczek, które mieliśmy, wymieniamy na małe znaczniki zwierząt, które, którymi będziemy gatunki, którymi będziemy grali i one będą reprezentowały po prostu nasz gatunek na planszy, dodając tutaj troszeczkę więcej klimatu, bo jak wiadomo są to gry euro.
Kosteczek.
I za ile możemy upiększyć te dwa egzemplarze?
Władcy oceanu czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć, władcy ziemi z racji tego, że tych znaczników jest więcej, osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Oczywiście my znowu mamy tutaj egzemplarz oba w insertach i jak widzicie na przebitkach spokojnie wchodzi to do pudełeczek. Nie ma problemu z tego spakowaniem. Inserty tutaj do władców, do jednych i do drugów, drugich są od firmy Redrewno. Tutaj nie jesteśmy w stanie pokazać gry, Więc e, kolejnymi znacznikami, którymi, które mogliśmy sobie też popodziwiać, są znaczniki do e, Ark Novy.
Kolejne znaczniki zwierzątek, których możemy używać, dzięki czemu nasza gra stanie się jeszcze ładniejsza.
Umieszczamy je na planszy naszego zoo, które budujemy i e, możemy tam wskazywać, jakie zwierzę zostało zasiedlone na danym, na danym spocie, który sobie zabudowaliśmy. Ile ulepszenie Ark Novy o te znaczniki?
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
No dobrze, i co nam pozostało jeszcze?
Mózgi i serca.
Mózgi i serca do posiadłości szaleństwa, bądź do Eldritch Horror, jak to woli. Moim zdaniem można to stosować zamiennie, bo i w jednej, i w drugiej grze będzie to jak najbardziej pasowało, a jak widzicie,
Zarówno klimatycznie, <laughs> jak i
te mózgi, znowu jest ten sam efekt, co w przypadku żetonów wody z Duny, są przeźroczyste, a serca mają drobne szczegóły. I prawie byśmy zapomnieli ostatnią grą, do której mieliśmy jeszcze przyjemność podziwiać pracę wykonaną przez Gry bez prądu, to dokładnie, czyli Kosa, gdzie zostały zamienione znaczniki na planszetkach graczy, czyli te budynki klasyczne, znacznik nasz punktacyjny, który każdy, każdy gracz ma unikalny.
site.
Właśnie to jest najświe-, naj, najlepsze z tego wszystkiego. Każda frakcja z podstawki dostaje swój unikatowy zestaw. Tam tylko jedynie te zaślepki na, przepraszam, jeśli przekręcę, technologie, które ogólnie które ściągamy, odblokowujemy pola, zostały, yy, są tak, każdy ma taki, taki sam. Ile płaczemy?
Ale dlaczego płaczemy? sto dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć.
No to cały ten pakiet tych, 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 okej.
Tak.
Przyznam szczerze, spodziewałem się, że te znaczniki będą drożej kosztować. Tak, celowałem sto sześćdziesiąt. Bo naprawdę robiły świetne wrażenie i tutaj każdy mm, sprawiał radochę. Szczególnie moją uwagę zwróciły te znaczniki frakcji, które były każde unikatowe dla, dla, po, dla poszczególnej frakcji, którą można grać.
To już wszystko, co chcielibyśmy Wam pokazać z tego, co mamy, jeżeli chodzi o wydruki trzy D od gier bez prądu. Jednakże to nie jest wszystko, co oni mają, bo mają chociażby u siebie jedną z ostatnich nowości, jaką wypuścili. Część jest jeszcze w przedsprzedaży, ale mają również protektory na żetony.
I są to żetony nie tylko okrągłe w różnych rozmiarach, ale również w różnych tak, tak naprawdę wzorach.
Tak, no one są w różnych kształtach dostosowane do odpowiednich y, gier.
O!
Jak zdradziły nam tutaj w rozmowie właśnie z przedstawicielami y, sklepu, że to też będzie taka linia produktu, który będą chcieli rozwijać. Poza tymi wydrukami trzy D e, żywicznymi będzie właśnie tutaj też u nich ta linia protektorów na różnego rodzaju żetony. Oczywiście te dedykowane do gier też będą, ale chcą też stworzyć odpowiednie zestawy, które będą pozwalały ochronić kapsle też dowolnych gier, które nam przyjdzie do głowy. Co warto wspomnieć i po prostu mi się mega spodobało, Gry bez prądu planują wypuścić taki do wydrukowania samodzielnie wzornik, że będziemy mogli sobie wydrukować w domu kartkę z kółkami i po, dopasować protektory, które, musimy, które będziemy musieli zakupić, tak? Czyli nie będziemy musieli kupować w ciemno i sprawdzać, a nuż będzie dobrze, tylko będziemy mogli sobie przypasować, czy dany protektor będzie pasował i w jakim rozmiarze do, do naszej gry, którą chcielibyśmy zamknąć, za, zakapslować. Oczywiście yy, tych produktów żywicznych na stronie jest jeszcze więcej, więc zachęcamy do zapoznania się z ich ofertą.
A na przykład jeżeli jeszcze nie zaopatrzyliście się w protektory na żetony do Wojny w Krainie Czarów, tak? <laughs> Chciałam powiedzieć w Alicji, to jak najbardziej są już dostępne i mogę Wam nawet powiedzieć, że kosztują sto dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
No a tych żetonów mimo wszystko troszeczkę jest w tej grze, więc a yy, co grzechotanie w tym woreczku, to grzechotanie.
Poza tym, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj budowanie właśnie tego worka i wyciąganie żetonów z worka, duża szansa, że dość szybko się mogą zniszczyć te żetony, chyba że będą w protektorach.
Główny temat mamy za sobą, ale przygotowaliśmy małą niespodziankę. Pomyśleliśmy, że warto, warto wspomnieć. A mianowicie są to wydruki, które są sprowadzane z zagranicy przez sklep Mebel.
I przykładowo, zobaczcie, mamy takie oto piękne szyszunie.
Dropnąć na stół będzie.
O!
Tak, to są szyszki do kaskady. Zamiast tych takich kartonowych, paskudnych, możemy mieć takie klimatyczne, klimatyczne szyszunie.
Paskudnych. <laughs>
Tutaj nie jest, te wydruki nie są wykonane metodą żywiczną, tylko taką już klasyczną. Widzimy tutaj linię druku na, na tych modelach, delikatnie są widoczne. Opowiemy Wam o kolejnych technikach w kolejnych odcinkach, więc zachęcamy do śledzenia naszego kanału.
Kaskadia, no to Kaskadia, ale e, to, co zobaczyliśmy sobie w e, jak można upiększyć mm, suchego podwodne miasta, no to robiło, zrobiło na nas mega wrażenie. Wszystkie surowce, monetki, no ja tu uwielbiam te, te no, polimerki, to są, to są polimerki.
Plasterki miodu. <laughs> Polimerki, tak.
Tak, i one, ale to są polimerki.
Jak plasterki miodu wyglądają. Jak plasterki miodu wyglądają, tylko że są niebieskie, no.
I łodzie, Yellow Submarine,
Orange.
nieważne, niebieski kwiat i kolce.
Jeszcze jest też blue.
Yy, tak jest. No i, yy,
Ale czad.
i, jaki, i jeszcze mamy jeden zestaw, który też chętnie Wam pokażemy. To jest do... Czemu robisz taki bałagan? A do mnie się czepiasz, że macham rękami.
Bo gdzie mam wysypać te kurcze piękne rzeczy od na skrzydłach, no?
No to są myszki, zobaczysz, myszka cię zje.
To szczurek jest.
Szczurek?
No ma taki dłuższy ogon, to chyba... Chociaż jedno i drugie ma długi ogon, nieważne.
Więc to jest też taki zestawik do nas skrzydła. My oczywiście tutaj wysypaliśmy takim w totalnym nieładzie, ale na przebitkach możecie śmiało podziwiać ładniej ułożone i zaprezentowane te żetony. Kolejny raz oczywiście pokazuję, że na tutaj inserty od Redrewno nie zawiodą nas w kwestii pomieszczenia tych żetoników.
No dobrze, jeżeli chodzi o ceny, to tak. Zestaw do podwodnych miast sto pięćdziesiąt pięć złotych. Jakby, jeżeli chcielibyście same zasoby, to kosztują osiemdziesiąt cztery. Na skrzydłach ten zestaw, który tu widzicie, kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, a szyszki do Kaskadii pięćdziesiąt dziewięć.
Słuchajcie, wiem, pokazujemy Wam często różne zestawy, które mają, są ulepszeń dostępnych na sklepie Meeple i czasami może się zdarzyć, że któryś z nich jest niedostępny, ale nie zrażajcie się tym. Mamy tutaj potwierdzoną informację, że sklep stara się na bieżąco uzupełniać te produkty, więc zachęcamy do kliknięcia powiadomienia Was o powrocie na stan danego produktu, a ewentualnie do kontaktu bezpośrednio z samym sklepem. Na pewno postarają się sprowadzić produkt w, w miarę możliwości szybko na Waszą prośbę.
Dziś to już było, byłoby na tyle. Także zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału. Wkrótce pojawi się kolejny odcinek o kolejnych wodrukach, także serdecznie Was zapraszamy.
No i oczywiście, tak jak klasycznie, lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie dzwoneczki, e, komentujcie, e, mówcie nam, co byście chcieli zobaczyć, e, czy są jakieś ulepszenia, podpowiadajcie nam firmy, z którymi moglibyśmy się skontaktować, żeby móc Wam zaprezentować ofertę e, danego producenta. A przed nami jeszcze jest kilku e, mocnych graczy, których Wam zaprezentujemy.
Mocnych graczy.
I nie będą to tylko ta, takie oferty e, dostępne wszem wobec, tylko jednak postaraliśmy się, żeby trochę poszukać głębiej w odmętach internetów e, i pokazać Wam różne ciekawostki, więc do następnego.
Trzymajcie się.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.